Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga dziewiętnastego. Czekajcie sobie tutaj. To zniknę, tak, i zrobimy sobie fajną fotkę na miniaturkę. I jedziemy po przyczepę, odebrać nową przyczepę i żniwa już soi. Mamy czwarty dzień środka jesieni, także soję już można zbierać i już i buraki będzie można się brać. W pierwszej kolejności pojedziemy sobie przyczepkę, przytargamy ze sklepu i będziemy ciąć dalej. Jak widać, zobaczcie, kurna, tutaj rośnie mój ten, wrasta w ziemię, kurka, flaczek. Rzepaczek ozimy sobie rośnie. Rzepaczek, tam dalej mam jeszcze chyba i jęczmień ozimy. No a tutaj zostały mi dwa pola soi i jedne buraki do ścięcia. Także je zbierzemy. Zobaczymy, ile wyjdzie mi tych buraków. Na razie będę póki co to na pryzmę się je wali. A jak będzie cena, to się wywiezie. A niekontraktowane buraki to niestety takie, że trzeba czekać. Jak będzie dobra cena, to się je wtedy sprzeda. Widzę, chłopaki tam też w polu ciężko tyrają, no chyba Krzyśka sprzęt stoi. No niestety u mnie późno było siane i dość późno mogę zbierać to. Tak samo kukurydzę mam jeszcze właśnie, jeszcze mam pole kukurydzy do zebrania. Ale chciałbym to zrobić też, jak byłby któryś z chłopaków, żeby mi pomógł yy, z sieczkarnią. A mamy taką przyczepę dziesięciotonową, dziesięć dwanaście ton. To jest rozrzutnik oczywiście. Później się go ładnie za przerobi na, na warsztacie, się zdejmie z tyłu burty, założy mu się tam te całe ustrojstwo do rozwalania. Ale my teraz jedziemy sobie na górę i będziemy kitować do niego. Mam jeszcze te dwie przyczepy małe, te cztery i pół tonki, ale to jest mało. Jak wiadomo, jak będą buraki, to to będzie masakra. A być może, mam nadzieję, że mi się wszystko nie zmieści na tą przyczepę. Taką cichą nadzieję mam. Jak widać, kombajn w polu stoi.
Podjedziemy sobie. A w sumie tu go zostawię, najwyżej później się, się nim przejedzie. A, mój złomek stoi. Dobra. A jest to normalnie Dominatorek sto osiem. Jest to dokładnie ten, ten dominator, którego się dostawało jako bonus yy, z farminga, jak kupiłem farminga klasa T D L C przed premierą, dostałem taki bonus, dostałem tam yy, ładowarkę i dostałem właśnie ten, yy, ten kombajn, ale to nie jest ten, to jest modyfikacja. Kurczę, nie pamiętam, kto ją zrobił. Jest to ten sam kombajn, tylko troszeczkę zmodyfikowany. Nie wiem dokładnie, co tam nim jest poprawione. Na pewno dźwięki są troszeczkę inne. Także, także jest to modyfikacja i bardzo fajna nawet. Autodrive tutaj nie jest potrzebny. Mamy na obydwu dedykach autodrive'a, ale tu jest za mała mapa, ja tutaj nie korzyst-, nie będę korzystał z tego. I pewnie soja będzie zimowała sobie w silosie, bo pewnie podejrzewam, że cena to będzie na koniec zimy albo na wiosnę jakoś, na soję, dobra. Jeszcze dojedziemy do końca, to zobaczymy. I tak jak widać tam na, na prosto moja kukurydza. Zresztą też musicie wziąć pod uwagę to, że prawdopodobnie będą dłuższe przerwy między odcinkami teraz farmingu w ogóle w, na, na moim kanale. Sobie tutaj ten poprzeczniak zaraz wygolę. Nie widać nic w lusterkach, no. Nie chciałbym za bardzo Tomkowi wjeżdżać w szkodę, a, a sobie wjechałem. Dobrze, mamy ugniatanie wyłączone.
Dobra, myślę, że tutaj jak się opuszczę, to już się zapełnię. A trzeba będzie jednak sześćdziesiątkę też przyprowadzić przyczepami, co mnie bardzo cieszy. Także tutaj zos-, tutaj chyba przyprowadzimy sześćdziesiątkę i zaraz będę sypał na sto sześćdziesiątkę, tylko że tutaj te jeden zbiornik i praktycznie są, jest pełno. O, widzicie, powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent mamy już taki dźwięk. Dobra, lecimy po, po tamten ciągnik. Jak będzie pełny, to się sześćdziesiątką wtedy wzmocnimy. Kurde, daleko zostawiłem. Dobra, ten złomek jest genialny. Ach. Może kopci, może żre olej, ale działa, pracuje. To jest ważne. Będę musiał sprawdzić jeszcze później pola obiegać, jak tam wygląda z chwastami, no bo mnie nie było dwa dni na dedyku. No i tu już zima niedługo najdzie. W zimę będziemy zmieniać. Geo, znaczy geo będzie to samo, będziemy zmieniać po prostu sezon z dziewięciu dni na sześć, bo dziewięć dni jest stanowczo za dużo. Tu, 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 rum. Sypa, sypa. Pięknie. Łyczek kawusi. O, piękna, teraz będzie piękna fota. Jechałem wczoraj sobie, kurczę. I patrzę, akurat był C P N, gdzie i tak zjeżdżaliśmy na pauzę. I wiadomo, ludzie tam do toalety mogą sobie jakieś zakupy zrobić czy coś. Aż przed samym C P N-em w lasku, kurna, bizon zapierdziela. Normalnie trzeba było się zatrzymać i się nagrać. Ten film by widzieliście jakieś dwa tygodnie temu, bo ja ten film nagram wam po prostu mam chwilę, bo później nie wiem jak będzie, więc go nagrywam.
Także wy go zobaczycie za dwa tygodnie od, od dzisiaj. Za dwa tygodnie? Nie. Co ja mówię? Za, pół, za półtora tygodnia gdzieś. No niestety, tak, tak mam w tej chwili. Nie inaczej. No i tak to będzie wyglądać teraz. Dobra, to tak, ja teraz robię krótkie cięcie i się widzimy, jak będę kończył. A i tak, trzeba się wspomóc przyczepkami. Dobrze, że ich nie sprzedawałem. No ale tutaj będzie mi niestety osiem tonek. Tylko na dwie przyczepy. Trzeba pomyśleć chyba nad wymianą tych przyczep na większe. Te już stare zardzewiałe, to może jakieś też używki kupię. Ale przynajmniej większe, żeby były. Dobra, lecimy do kombajnu. Wysypię resztę, bo inaczej później nie objadę. Nic w lusterkach nie widzę, jak Boga kocham. Muszę czułość zmienić, bo mi pedały widzę tutaj głupieją. Jeździ mi do przodu sam. No parę kilo będzie stąd, z tego pola. Ładne, długie pole.
Nie chciałbym zaraz zawadzić tamtej przyczepy. Dobra, jedziemy dalej i widzimy się za chwilę. Nie no, muszę to przestawić, kurde, i to chyba zaraz jak tylko odcinek skończę. No, z racji wieku niestety pedały się już troszeczkę zużywają i coś mi się tu czułość. Sam jedzie do przodu. Odsunę się trochę od niego, żebym dupą tu zaraz nie zawadził. I ostatni przejazd tam. I pole z głowy, zostanie mi te małe pole tam za domem. I to będzie tyle, jeśli chodzi o... Znaczy jeszcze nie, jeszcze nie, nie koniec roboty dla kombajnu, bo, bo trochę tam będzie. Albo mi się wydaje, albo godzina siódma dwadzieścia Tomek dopiero skończył grać.
No i końcówka pola. Teraz przejdziemy na tamto od razu. Mam nadzieję, że się zmieszczę między drzewami na asfalcie, tam bo nic nie jedzie, to wcześnie rano to. Znaczy tutaj w grze jest jedenasta dochodzi, ale to tam ludzie sobie tam najwyżej się zjedzie na pobocze, jakby coś jechało, to nie? Jeśli kawałek nie będziemy kurna składać kombajnu. Dobra, włączmy koguty. Jedziemy. Nic nie jedzie. No to próbujemy przejechać. Od razu tu się wpakuję, to sobie zacznę od poprzeczniaka. Tych krzaczorów, żebym tu nie łypnął. Moje krówki tam urzędują. Żebym se płotka nie załatwił. Będę patrzył na krówki i w płot wjadę. A, krówki se łażą. Dobra, opierdzielę to pole i zobaczymy na samym końcu, ile tej soi wyszło. Dobra, te przyczepy opróżnimy. Ten ciągnik odstawię. Jak będzie potrzebny, to najwyżej dojedzie. I bierzemy się, podjedziemy sobie tym drugim.
Dobra, niech on se tu stoi, a my lecimy na pole. O, Tomka, rzepak też ładnie rośnie. Zobaczmy sobie, jak tu wygląda gleba. Hmm, hmm, hmm. Nie, no wilgotność już osiem procent tylko, to więc mi się zdaje, że bardzo dobra. O, nowe kierunki w przyczepie działają bardzo dobrze. Ładnie soja mi tutaj rośnie. Jak skończę pole, to będziemy widzieć dokładnie, ile tego jest. Ile z tych dwóch pól uzbierałem soi. Jeszcze sprawdźmy sobie ceny. Mamy ceny tu. Soja. No, w lato będzie, na początku lata, czwarty tydzień lata będzie najlepsza cena. Więc sobie pozimuję tutaj po prostu trochę. Kurna, nie złamie się tu. Słaby skręt on ma jeszcze ta, na tej jednej osi. Ale dobrze, te gospodarstwo stąd wyprowadziłem tą oborę. Tutaj nie ma odoru, a do tego mam miejsce do, do nawracania na, na podwórku. Dobra, jadę odbierać, my się widzimy na sam koniec. A, końcóweczka. I zobaczymy zaraz końcowy wynik. Dobra, lecimy pociągnik, przesypiemy i zobaczymy, ile będziemy mieli soi z tych dwóch pól. Bardzo suchutkie, osiem kurna wilgotności to jest praktycznie nic. Suche jak pieprz.
Dobra. Stój. Cofnij trochę. Jezu, jak mnie to irytuje czasami. Trochę do przodu. Żeby nie rozsypać. Dobra, wysypane. Lecimy. Sprzedamy to. Skakuj. Czy sprzedamy? Wysypiemy do silosa oczywiście, bo sprzedamy to dopiero w przyszłym roku. Chyba że trafi jakaś pilna, nagła potrzeba. Kurna, z tą gałęzią tutaj. I zaraz będziemy wiedzieli dokładnie, ile tej soi miałem. Ładnie rośnie. I mamy trzydzieści jeden siedemset dwanaście, więc bardzo dobry wynik mi się wydaje. Także dzisiaj to kończę. Do zobaczenia. Cześć.